Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj reprezentacja Polski nie ma w ostatnich tygodniach dobrego czasu. Drużynę biało-czerwonych pożegnał Michał Probierz, a poszukiwania nowego selekcjonera idą wręcz topornie. Choć pojawiła się spora lista potencjalnych kandydatów, to bardzo szybko się ona skurczyła, a w kręgu faktycznych opcji pozostały zaledwie dwa nazwiska. Czy Jerzy Brzęczek wraz z Jakubem Błaszczykowskim poprowadzi reprezentację Polski? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o sporym zainteresowaniu klubów z Arabii Saudyjskiej Robertem Lewandowskim, ogromnym spadku wartości polskich piłkarzy oraz o możliwym wielkim transferze Pogoni Szczecin. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać gwarantowane 760 zł na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 600 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do 100 zł, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Po tym jak Maciej Skorża zrezygnował z pracy jako selekcjoner reprezentacji Polski, Cezary Kulesza najwidoczniej nie posiada już żadnych mocnych asów w rękawie. A świetnym tego dowodem jest fakt, że polskie media z przeglądem sportowym na czele wypuszczają informację, jakoby to Jerzy Brzęczek miał być nowym faworytem PZPN-u do objęcia kadry. Nie miałby on jednak wrócić sam, ponieważ w jego sztabie znaleźliby się Jakub Błaszczykowski oraz Łukasz Piszczek. Sam były już selekcjoner wypowiedział się na temat jego możliwego powrotu do kadry po 4 latach absencji. Nawet jeśli są trudne momenty, a taki bez wątpienia przeżywa teraz reprezentacja, to funkcja selekcjonera zawsze jest dla każdego zaszczytem, czymś szczególnym. Na pewno zastanowiłbym się i rozważył propozycję. Również i Cezary Kulesza nie ukrywa, że poważnie rozważa opcję przywrócenia Brzęczka do dużego futbolu. Rozważamy tę opcję, ale decyzja jeszcze nie zapadła. Uważam jednak, że to byłoby dobre trio. Panowie Piszczek i Błaszczykowski mieli piękne kariery piłkarskie, a ten pierwszy ma już za sobą doświadczenie w roli trenera. Znamy też ich wartości w kadrze, wiemy jakimi są postaciami. Ich obecność w sztabie na pewno dużo by dała drużynie narodowej, ale podkreślam, że decyzje jeszcze nie zapadły. Słowa te nie mają już dziś pokrycia w rzeczywistości, ponieważ Łukasz Piszczek nie jest zainteresowany pracą w sztabie Jerzego Brzęczka, o czym poinformował nas kanał sportowy.
Łukasz wyraził wstępne zainteresowanie, ale na ten moment nie jest zainteresowany pracą w sztabie reprezentacji Polski. Zrobił się problem i moim zdaniem trzeba szukać dalej. Albo klasowego asystenta i zostać w tym, co sobie wymyślił prezes Kulesza, albo znowu iść w inną stronę, bo Łukasz Piszczek dystansuje się. Mówi, że jest jeszcze czas. Kadra Jerzego Brzęczka w latach 2018-2020 nie była zdecydowanie atrakcyjna do oglądania. Miała jednak wyniki, a błędem było zwolnienie Brzęczka przed Mistrzostwami Europy w 2021 roku. Większym błędem będzie jednak przywracanie na stołek tego samego selekcjonera, który de facto od blisko 3 lat nie prowadził żadnej drużyny. Zupełnie inaczej można jednak powiedzieć o potencjalnym nowym asystencie w sztabie trenerskim, jakim byłby Jakub Błaszczykowski. Kuba to legenda nie tylko reprezentacji Polski, ale i Borussii Dortmund. Do takiej persony piłkarze z pewnością podchodziliby z odpowiednim szacunkiem. Były kapitan biało-czerwonych w trakcie swojej kariery piłkarskiej współpracował z najlepszymi trenerami na świecie. Problem jednak w tym, iż on sam nie ma żadnego trenerskiego doświadczenia. Zupełnie inaczej jest w przypadku Łukasza Piszczka, który łączy doświadczenie piłkarskie z tym trenerskim. Natomiast w tym momencie oddalił się on od pracy dla reprezentacji Polski. Nikt z nas raczej nie dziwi się jego decyzji. Co z innymi trenerami? Choć lista kandydatów była spora, to każdy z nich po przeanalizowaniu tego, jak wygląda nasza drużyna narodowa oraz tego, co się dzieje w Polskim Związku Piłki Nożnej, szybko odrzuca możliwość pracy w Polsce. Dziś polski futbol stoi nad przepaścią i wygląda na to, iż możemy być świadkami tego, że reprezentacja Polski będzie miała gorszy sztab trenerski od niektórych klubów w Ekstraklasie. Przykro to stwierdzić, ale jesteśmy świadkami powrotu stanu polskiej piłki reprezentacyjnej z lat 2010-2013, kiedy to nasi piłkarze grali fatalnie, a selekcjonerzy nie odbiegali od nich poziomem prowadzenia kadry. Szpilkę w dotychczasowe działania Polskiego Związku Piłki Nożnej wbił swoim postem na Twitterze dziennikarz Jarosław Koliński. Anglicy uznali jakieś 15 lat temu, że dość upokorzeń. Usiedli, opracowali reformy szkolenia i wybudowali narodowy ośrodek treningowy. Efekt? 13 finałów imprez różnych kategorii wiekowych i 10 triumfów. A teraz pomyślmy, co przez ostatnich 15 lat zrobiono w PZPN-ie. Pojawia się tylko pytanie, czy zmiana selekcjonera cokolwiek zmieni i kogo wy byście widzieli na tym stanowisku. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. To jednak nie koniec negatywnych informacji związanych z polską piłką. O ile na przestrzeni ostatniej dekady mogliśmy cieszyć się generacją naprawdę solidnych na standardy europejskie piłkarzy, tak nasza przyszłość zapowiada się mało optymistycznie. Jak się okazuje, według portalu Transfermarkt wartość polskich piłkarzy na przestrzeni ostatniego półrocza spadła aż o 10%.
Mało tego, nie posiadamy żadnych piłkarzy na liście 300 najwyżej wycenianych zawodników na świecie. Naszym najdroższym piłkarzem jest Jakub Kiwior, wyceniany na 28 milionów euro, co pozwoliło mu zająć 334 miejsce na całej liście. Co ciekawe, nad naszym obrońcą w top 300 znalazło się m.in. dwóch Serbów oraz dwóch Gruzinów. Drugim naszym najwyżej wycenianym piłkarzem jest Matty Cash, którego wartość sięga 25 milionów euro, a podium z wartością 20 milionów zamyka Marcin Bułka. Musicie przyznać, że wygląda to słabo, patrząc jak bardzo dużym pod względem populacji krajem jesteśmy. I niech nikt nie mówi, że to nic nie znaczy, ponieważ piłka nożna jest sportem narodowym w Polsce od ponad połowy stulecia, a i tak posiadamy dosłownie kilku zawodników, którzy regularnie grają w ligach z europejskiego top 5. Oprócz tego, że posiadamy mało perspektywicznych piłkarzy poniżej 22 roku życia, to jesteśmy jednym z najbardziej tyjących narodów w Europie wśród młodzieży. W mojej opinii mogą nas czekać nie suche lata, a dekady, jeśli chodzi o piłkę nożną w Polsce. Ale jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Choć od lat 90. bardziej do nas pasuje, wszystko co przyzwoite szybko się kończy. Nie kończymy z polskim wątkiem, ponieważ jeśli możemy wspomnieć o czymś bądź kimś pozytywnym, to zdecydowanie jest nią kariera Roberta Lewandowskiego. Polak przebił niemożliwą ścianę jako obywatel kraju znad Wisły i osiągnął karierę, o której znaczna większość może jednak pomarzyć. Niestety, ale i czas Roberta powoli dobiega końca. Owszem, Lewy niejednokrotnie podkreślał, że ma jeszcze siłę, by pograć nawet i kilka lat, więc nie będzie nas dziwił obrazek, jak zobaczymy go zdobywającego gole z 40 na karku, jak to obecnie robi Cristiano Ronaldo. Ciężko jednak jednocześnie sądzić, że Lewandowski będzie wciąż piłkarzem FC Barcelony. Hiszpański Sport informował bowiem, że Barca planuje nie przedłużać umowy z 37-latkiem, którego ważność obecnego kontraktu obowiązuje do połowy 2026 roku. Stąd też media coraz częściej wymieniają potencjalnych przyszłych pracodawców Roberta Lewandowskiego. Fabrizio Romano w ostatniej rozmowie na kanale Meczyków zdradził, że temat Lewego i jego transferu do Arabii Saudyjskiej za rok jest wciąż realnym scenariuszem. Jest zainteresowanie klubów z Arabii Saudyjskiej i wciąż będzie się pojawiało. Relacje między agentem Lewandowskiego Pinim Zahavim a saudyjskimi klubami są bardzo dobre, więc nie byłbym zaskoczony, jeśli oferty wróciłyby w kolejnych miesiącach przed 2026 rokiem. Gdyby taki scenariusz się zrealizował, Polak poszedłby bardzo podobnymi krokami, co wspomniany już Cristiano Ronaldo. Mało tego, że wybrałby Bliski Wschód, to dodatkowo odszedłby z Europy chwilę przed swoimi 38 urodzinami. Osobiście mam jednak nadzieję, że Lewy po odejściu z Camp Nou zostanie jeszcze na starym kontynencie i zagra chociażby w takiej Serie A, o czym nie tak dawno rozmawiali m.in. Mateusz Święcicki oraz Łukasz Wiśniowski. Kontekst był bowiem taki, że gry w lidze włoskiej życzył Robertowi jego świętej pamięci ojciec. A wy, gdzie chcielibyście zobaczyć Roberta Lewandowskiego po jego przygodzie w FC Barcelonie? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii.
Polska piłka klubowa nigdy nie należała do topowych w Europie, stąd też nigdy topowi piłkarze nie chcieli w niej grać. Również i ci, którzy już byli po swoim primie, woleli wybierać chociażby Turcję, w której nadal mogli liczyć na sowite gaże. W 2021 roku Lukas Podolski przełamał jednak tą barierę, zasilając Górnik Zabrze i od tego czasu coraz częściej słyszymy o znanych nazwiskach z świata futbolu, którzy są łączeni z transferami do Ekstraklasy. Jak się okazuje, kolejnym takim nazwiskiem jest Axel Witsel. Jak się okazuje, nowy właściciel Pogoni Szczecin prowadzi negocjacje z agentami Belga, aby ten spróbował swoich sił w polskiej lidze, jak to głupio nie zabrzmi. Witsel w 2018 roku wrócił z Chin, by zasilić niemiecką Borussię Dortmund. W 2022 roku natomiast przeszedł do hiszpańskiego Atletico Madryt, w którym rozegrał w zeszłym sezonie przeszło 20 spotkań. Od połowy lipca będzie on jednak wolnym zawodnikiem, a jako 36-latek raczej będzie się prowadził głównie ambicjami finansowymi. Czy jest jednak jakakolwiek realna szansa, aby przekonać takiego zawodnika do gry w Pogoni Szczecin? Zapewne tak, choć na dzień dzisiejszy tę informację możemy traktować stricte ciekawostkowo. Warto również zaznaczyć, że Pogoń Szczecin zdążyła już wcześniej zakontraktować portugalskiego środkowego obrońcę Mariana Chuja, którego ściągnęli z Ligi Rumuńskiej za 300 tysięcy euro. A według Was ten transfer dojdzie do skutku? Dajcie znać, co o nim sądzicie w sekcji komentarzy. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!